A, dzień dobry, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy grać z Piegórką w grę Teddy w Robloxie, oczywiście link do niej macie w opisie. I słuchajcie, mam jeszcze dla was, widzowie, ogłoszenie parafialne, czyli teraz rozpoczynamy od tego poniedziałku takie siedmiodniowe daily, gdzie przez codziennie będą się pojawiały filmy. Na początku będą shortsy, czyli z rana będą shortsy, a wieczorem będą odcinki, takie pełnoprawne odcinki. Mam nadzieję, że to wam się spodoba. No bo jak wiecie, znowu była krótka przerwa na kanale. No i to tyle z ogłoszenia parafialnego, jakaś miłość do nas przyszła, Piegórko. No i tak, to słuchajcie, jest taka gra, no, typu na przykład Clown Killings, gdzie trzeba po prostu uciec, czyli taka gra typu, Piegórka, jak to się nazywało? Piggy, prawda? To jest taka gra typu Piggy.
Tak, jak Piggy. Trochę.
O, i to jest i właśnie taki miś nas goni, sama nazwa wskazuje, że to Teddy Bear, czyli taki misiak po prostu nas goni. No ciekawe, czy mnie dogoni. Dobra, zamknąłem mu ten drzwi i on przeszedł jakimś cudem, Piegórko, przez drzwi. Już mamy namacalny dowód, że ten miś cheatuje i nie będzie grał fair. Piegórko, co ty uważasz? Ten miś jest, Piegórko, no nie wiem, taki dziwny, bo mnie zagonił do toalety. Niestety zagonił mnie do toalety i tam mnie ten.
Jezu, zabił cię.
I tam mnie zabił, Piegórko. Idę cię spektatować. Czy ty żyjesz? Dawaj, Piegórko, uciekaj.
A, żyję. A, on otwiera drzwi, umie otwierać drzwi, co to za ten?
I słuchajcie. No właśnie, jakiś scam, no i zostawił cię. I słuchajcie, widzowie, no i oczywiście dzisiaj my sobie zrobimy z rundkę prawdopodobnie lub dwie rundki, w zależności ile one tutaj trwają, bo też tego nie wiem. No i chyba ty byłaś ostatnim graczem, tak mi się wydaje. Piegórko, co jest w ogóle w shop? Jest tak, są części i Teddy Chance, czyli ten, że można być dwa razy ten, w sensie dwa razy większą szansę mieć. No i ten, no i Piegórko, tu są za części.
Można robić też skina tego dziecka.
No, ja bym sobie mógł takie piękne włosy, słuchajcie, kupić, no za ten, no piękne włosy, Piegórko i ten, żyrawką być, no Piegórko, no ten, zajebiście, powiem ci. Dawaj, Piegórko, musimy tak. Dobra, to jest tak, player, jest ten, jest jakiś ten, a ty weszłaś już?
Gdzie?
Weszłaś już na ten? Będzie gracz chyba tym misiem. Weszłaś już do gry? W sensie, kliknąć play?
Ja już weszłam.
Chapter 1, ten, Daycare. I have to go now, have fun. Okej, ona idzie i mówi, żebyśmy nam się dobrze bawili. Please don't leave, coś tam, coś tam. I will be back soon. Go and play with that teddy bear. Okej, no dobra, mamy ten, iść się pobawić tym misiem i on, Piegórko, tutaj teraz włącza i robi własne cheaty. Widziałaś, Piegórko? Tam był Wendebon, jako gnom. No dobra, nieważne. Piegórko, no jesteśmy tak, jesteśmy w przedszkolu. Piegórko, jak oceniasz na razie przedszkole? Powiedz mi. Tu na pewno jakaś pani siedzi.
Fajne bardzo. Bardzo ciekawe.
No, tutaj na pewno jakaś pani siedzi. Patrz, no tutaj mamy też ładne takie ten, naklejki, patrz. Jest tak A, B, C, D, jakieś klocuszki. Tu można wejść, w ogóle nie można wejść. Piegórko, czy można skakać? Można skakać. Okej, Piegórko, czyli tak, tutaj się szuka takich kluczy, tak? O, tu jest, kto to jest?
Tak. Tutaj.
Nikolinia 11. No dzień dobry, Nikolinio.
Okej, Piegórko, no myślę, że ten, musimy poszukać po prostu ten. Musimy po prostu coś znaleźć. Piegórko, on już tam chodzi, jakby my tam nie będziemy iść, co ty na to? Tu musimy coś potrzebujemy, tu niebieski klucz, Piegórko, dawaj tutaj idziemy, tutaj idziemy. Dzień dobry, interact, okej, Piegórko, i tu jest ten, chyba podwórko, tak? Dobra, tu jest podwórko. No jest jakaś piaskownica.
To jest chyba podwórko i tu ma coś być.
Co?
Trzeba tutaj ten, trzeba łopatę tutaj znaleźć.
Łopatę, tak, trzeba tutaj, o, Piegórko, tak, tutaj jest rura, patrz, tu ładna animacja, Piegórko. Leave this... Co? Co to było? A coś mi się, Piegórko, pokazało i mi się przeteleportowałem po prostu gdzieś się.
Mam klucz.
No, masz klucz? A jaki klucz?
W sensie mam... Nie no, mam jakiś taki klucz, w sensie, wiesz, takie coś, nie wiem. To nie jest taki zwykły klucz, tylko tam się na przykład, nie wiem, jak coś masz chyba przykręcić. O.
A taki klucz francuski.
Tak.
Okej, dobra, Piegórko.
Dokładnie.
O, widzę cię, no tak, to jest klucz francuski. Piegórko, dawaj tutaj do mnie, tu jest tak. Jakiś cyjankowy klucz, tam w ogóle chyba nie można po prostu siedzieć, to jest dobre zrobione, bo inaczej zaśniemy i nas wtedy ten. Przeniosą do tego, do tam gdzie się robi ten. Gdzie się robi, co to jest? To jest miodek, Piegórko, jakiś miodek jest. Piegórka wpadł w miodek, Piegórko! Nie!
Ej, no nie mogłam się ruszać, no nie wiedziałam, ja myślałam, że to taka dekoracja.
<laughs> Dorwał ją, no niestety.
Ja myślałam, że to bardziej dekoracja taka.
Co, Piegórko? Wibracja? Okej, a D?
Dekoracja.
Że wibracja jakaś, Piegórko.
Że ten.
Dobra, ale ja tu nie mogę.
Że po prostu sobie ten.
Tu jest klucz francuski potrzebny do tego samochodziku, dobra.
Tam jest.
Myślisz, że tam ciągle ten klucz francuski leży? Chyba leży, tak mi się wydaje. Czy on tutaj leży? Dzień dobry.
A, bo jak Piggy mogła te swoje
Kurde, nie ma go.
takie pułapki stawiać, to on może miód.
No właśnie, Piegórko, tu jest jakaś ta, tu jest jakaś poducha.
Ten, zrozumiałam.
No i patrz, jest teddy bear i on se ten, to wygląda w ogóle jak jego kupa taka. To jest taka porządna jego kupa, rozumiesz? No dlaczego ja nie wpadłem w to, Piegórko? Myślisz, że on to po mnie przyjdzie? Nie przyszedł. No dziwne. Dobra, don't forget to wash your hands, okej. Piegórko, no halo, halo, ja bym chciał uciec, halo, no dobrze, dziękuję. No i Piegórko, tak, tutaj ten, tu jest interact, to są ciągle jakieś poduszki, Piegórko, czy to tam by chyba były jakieś klucze, to tak mi się wydaje, no. Patrzę, czy można to...
Tak, w tych skrzyniach.
Tak, no prawdopodobnie tak, Piegórko, ale tu w ogóle nic nie mogę w ogóle znaleźć, Piegórko, tu ktoś se chodzi. Czy oni wszyscy już tam, Piegórko, ten, zabrali możliwość zrobienia kluczy, no. Piegórko, co na ten temat powiesz? Patrz, tu są nawet zabawki z Robloxa. Znaczy ty tego nie widzisz, ale ja to widzę <laughs> przynajmniej, nie?
Nie, ja też widzę, bo ja cię spektatuję.
A widzisz, a bo ty mnie spektatujesz, a okej, dobra, dobra. Dobra, jest nawet alfabet A, B, C, D, E, F, G. Może coś w toaletach jest? No, przynajmniej spuszczają dzieci wodę.
Nic nie ma raczej.
Tu była tak, naprawiona łazienka. Tu można uciec? Można uciec. Piegórko, no bo patrz, tutaj gdzieś na dworku, tu jakaś piłka jest, ty. Uuu. Widzisz to, Piegórko? Idziemy tutaj.
No.
Damy misiowi piłeczkę.
W ogóle jakaś różowa piłka jest. Ej, patrz, jak ładnie przeleciała, widziałaś? Nie, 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 nie uciekaj.
Widziałam. Idealnie.
O, dobra. Ty, Piegórko, to można futbol robić. Patrz, jak ładnie. Czekaj, idę to dać misiowi. Zobaczymy, jak on na to zareaguje. O nie! No, Piegórko, widzisz, jak ona w ogóle skacze? No. Piegórko. Okej, poczekaj. Tak, Boże, oby tam nie wleciała. Okej, dobra, chyba, nie, nie. Kurde. Ajajaj, Piegórko, to czekaj, może tędy. No jakim cudem? Ona nie idzie, Piegórko, tam, gdzie ja bym chciał. Wiesz? Czekaj, o, dobra, Piegórko, dobra, czekaj, niosę ją. Misiowi ją niosę, czekaj, halo, misiu. Czekaj, pokażemy ją panu misiu.
Czekaj, sprawdzę, gdzie jest miś.
Tak, sprawdź, gdzie jest miś, Piegórko.
Miś gdzieś jest na korytarzu.
Miś, halo! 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 O. Okej, dobra, Piegórko. Halo, misiu, chodź tutaj, misiu, chodź, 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 misiu, misiu, misiu. Chodź, misiu, pisiu. Misiu, patysiu, chodź.
W ogóle jest jakiś taki strasznie powolny.
Bardzo wolny jest, Piegórko.
Ten miś.
O, chyba można uciec.
Powinien być chyba szybszy. Wiesz, tak mi się wydaje.
A, było można uciec, Piegórko, ja tu biegałem w nadziei, że coś zrobię. No, I just need to find my way home.
Dlatego nie było graczy.
Okej, no i teraz będziemy po prostu ten.
To dlatego nie było graczy.
Co?
To dlatego nie było graczy.
Właśnie. No i ten, słuchajcie, myślę, że zrobimy jeszcze jedną rundkę, Piegórko, co ty na to?
No.
To dawaj, Piegórko.
Dawaj chapter 4.
Chapter 4, Piegórko, to wygląda bardzo ładnie, bo chapter 1 już mieliśmy. I dawaj, Piegórko, tryb horroru. Koszmaru. Tryb Nightmare, dawaj, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Powinniśmy to wygrać, dobrze, wygramy to. To chyba będzie o to chodziło, że wiesz, że po prostu każdy, kto zginie, stanie się misiem, tak mi się wydaje. Piegórko, to jest bardzo ciekawa gra. We need to find your mom, okej. Oni idą do tego, do zoo, znaleźć jego matkę. Aha, no bardzo ciekawe, dlaczego tam została. Maybe we can wait for her here, okej. Tam już ktoś biega. O, są pingwiny, Piegórko, no nawet animacja jest. Wow, look at the animals.
Pingwinki.
Okej, no i ten, my sobie idziemy i ten, jakieś ten, mom, was that you?
To normalnie te zwierzęta.
Co, co, co?
To są normalnie zwierzęta.
No, what was that? Okej, no i jest ten, jakiś miś, gentleman, i ja powinienem krzyknąć Aaaa! Boże, Piegórko, jakiś dziwny ten krzyk. No dobra.
<laughs>
<laughs> Jest tak, gift shop. No dobra, Piegórko, myślę, że będziemy się razem trzymać. Piegórko, naprawdę, mi się podobają te nowe grafiki w Robloxie. Ja nie wiem, czy to jest nowa grafika. Wygląda jakby taka nowa grafika, no nie?
Ładnie to wygląda bardzo ta gra. O Jezu.
Ładna ta gra bardzo, no nie?
Miś tutaj idzie. No.
Piegórko. Tam jest klucz francuski, już to widzę. O! Dobra, nie dorwał mnie, nie dorwał mnie. <clears throat> Dawaj, Piegórko, uciekaj. No i tak, mamy już 7 minut tutaj chyba, aż mieliśmy, tak mi się wydaje. Dobra, ono raczej nas nie dorwie, bo to jest tryb koszmaru.
7 minut.
Ty, Piegórko, tam jest ten, patrz. Tam jest jakaś jaszczurka. Widziałaś?
To nie krokodyl?
Poczekaj, no prawdopodobnie krokodyl, ale to wiesz, STARPLAR to, że się zna na zwierzęta, no to nazwa ją jaszczurką, nie?
Nie. Nie wiem.
Okej, tam jest młotek potrzebny.
<laughs> Jak może?
Dorwał mnie, dlaczego mnie dorwał? No nie. Dawaj, o, a ja jestem teraz misiem, ty, jestem takim maleńkim misiakiem, patrz. Ty. A to fajnie wygląda, tylko ma ten, trochę słaba animacja.
Zabił też, w sensie no, nie wiem. O, tak, no.
Ciebie zabił już?
Nie wiem. Tak, takimi małymi misiami.
Okej, no to Piegórko, myślę, że musimy wszystkich dorwać, patrz, tutaj ten. Czy ja mogę w ogóle dorwać? Dzień dobry. Napiszę do niego hi. Halo? Halo? Hello? Hello? No nie, tato misiu, no nie, dlaczego tata misiu zabił go, no zabił go, no zabrało go, no zabiło go, Piegórko, no. Intera.
Zabiło niestety go.
Niestety, zabiło go. Patrz, a on tutaj jakieś egzorcyzmy ten, patrz. Jego coś porywa, Piegórko. Jakiś ten, siła nieczysta go.
Wiem, widzę. Szukam właśnie gracza. Tutaj jest jeszcze jakiś gracz?
Nie wiem, czy jest jakiś gracz, ale siła nieczysta go dorywa.
Myślisz?
Tam chodzisz ty z tatą misiem?
Wiem. Tak.
Okej. No ten gracz pewnie się gdzieś schował, tak mi się wydaje.
Jest gracz. Nikolina 11 jest jeszcze.
Co jest?
To ta Nikolina 11.
A, Nikolina 11, dobra. Nikolinia, Piegórko, Nikolinia.
Nikolinia, no dobra.
Czyli szukamy... Ty, to są motylki! Patrz, Piegórko, motylki tutaj są. I on właśnie wyleciał z podłogi, no okej, jakby.
Wiem.
Dobra, szkoda, że tu się nie da skakać. Dobra, widzę Nikolinię, Piegórko, widzę Nikolinię. Się do niej zbliżasz ładnie. Dobra, dawaj, bierzemy z dwóch stron, Piegórko. No, dlaczego te misie są takie słabe, Piegórko? No trochę one są słabe, no nie? Bardzo są słabe, te misie. Okej, teraz ją ten, teraz coś chyba ją dorwał, nie?
No.
A ona jest wielka, Piegórko!
Poczekaj, bo ja się zgubiłam, nie wiem, gdzie poszłam.
Czemu ona jest taka wielka?
Gdzie? Jest, gdzie?
Widzisz, kto to tam taki duży stoi? Widziałaś to?
To ten miś wielki, ten?
Aha.
Ten czarny?
Idziesz z drugiej strony, czy nie?
Czy kto?
Bo ona chodzi z jakąś matką. Ty, jak to wygląda? Ona z taką dużą jakąś kobietą chodzi. To jest chyba ta matka, co była w cutscence, tak mi się wydaje. I tata mi się dorwie chyba zaraz. Dawaj, Piegórko, zachodź ją ten. Od przodu ją bierz.
Bo ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem.
Dawaj, Piegórko. Tam w ogóle stoi żyrafa.
A, zauważyłam, no dopiero teraz zauważyłam, bo tak się ten rozglądałam, nie wiedziałam, gdzie mam iść.
Dawaj, Piegórko. Dawaj, Piegórko, dawaj, dawaj. No, Piegórko, chyba ją straciliśmy. Nie no, ciągle jedzie. Czy teraz ona wpadnie w moje ręce? Nie wpadnie. Dobra, wiesz co, spróbuję jej odciąć drogę. Tata mi chyba ją dorwie zaraz.
Chyba ja, o! Tak, chyba tak.
Dorwał ją czy nie? Dobra, ja już ją dorwę.
Kurczę, no mocno ten poszła.
<clears throat> Cześć, halo. Dlaczego jej nie dorwałem? No jakim cudem? No to była taka prosta misja, wystarczyło ją dorwać, no. A ja jej nie dorwałem, no trudno.
Te małe misie mogą coś robić? Czy tylko ten? Ten duży?
To jest pytanie, to jest właśnie dobre pytanie. Mi się wydaje, że mogą coś robić.
A mi się wydaje właśnie.
Ale wiesz, te dzieci teoretycznie te dzieci są od nas dwa razy większe. Nawet powiedziałbym, że trzy razy większe, także no. Teoretycznie nie powinniśmy im móc nic zrobić, no bo co?
Idę. Idę po Nikolinie.
Rzucimy się na nich?
Halo.
Jesteś po Nikolinie? Gdzie jesteś?
Tutaj jest.
Ona weszła do toalet?
Czekaj no. Jest! Biję ją!
Dobrze, Piegórko, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest! Udało się!
Brawo, Piegórko, dobrze. No i słuchajcie, widzowie, to by było na tyle. Dziękujemy wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście na super serwer Discord SP. No i ten, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, miłego dzionka, w zależności kiedy to oglądacie, bo prawdopodobnie kiedy to wrzuciłem jest wieczór. Także miłego wieczoru, my żegnamy się z Piegórką. Trzymajcie się, cześć.